Genialne doświetlenie. Mam kapelusz jak coś. Opowiem wszystko, czego nie widzicie. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zadecydowaliście na Instagramie, że ma być to odcinek lumpeksowy. Dyskretne polecenie Instagrama. Jeżeli jeszcze nie obserwujecie nas na Instagramie, to koniecznie zachęcam do obserwowania, ponieważ macie realny wpływ na to, co dzieje się w filmach, na to, jakie filmy, o której godzinie i kiedy w ogóle się pojawiają. Także naprawdę warto. Ponadto tam możemy mieć ze sobą kontakt codzienny. Polecam. Koniec panelu instagramowego. Zatem zadecydowaliście, że dzisiejszy odcinek będzie w tematyce lumpeksowej. Nie było to dla mnie proste zadecydować, co w tej tematyce lumpeksowej, ponieważ no staram się, żeby to nie były tylko hole, tak jak zauważyliście, i też ja widzę, że Wy bardzo fajnie te treści odbieracie, różne jakieś stylizacje, różne działy tematyczne, bardzo mnie to cieszy, a dzisiaj pomyślałam, mówię, Lulu, pomyśl, no pomyślmy wspólnie, co dwie głowy to nie jedna. Tym sposobem wykoncypowałyśmy, że uspokój się, nie jesteś w Neapolu, że dzisiejszy odcinek będzie z najdziwniejszymi rzeczami z lumpeksu. Kilkoma. Mam ich o wiele więcej, ale nie wszystko naraz. O, przepraszam Was bardzo, bo telefon mi dzwoni. Aha. Tak. Nie no, chyba mnie słyszą. Dobra, przekażę. Macie zasubskrybować, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Mhm. Bezzwłocznie. Czerwony przycisk subskrybuj. Co? A i jeszcze dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia. Pa! Przepraszam. Ja mam dzisiaj też taką stylizację lumpeksową. Wszystko, co mam na sobie, jest z lumpeksu, łącznie z butami, ale nie o tym dzisiejszy film. A poza tym, wiecie dlaczego wszyscy pytają Dawida? Bo wie. Zacznę od takiej rzeczy, która wydaje mi się najdziwniejsza totalnie i pomyślałabym, że tylko ja mogłam się na coś takiego zdecydować, lecz istnieje na Facebooku grupa szmaciarze, gdzie dziewczyny dzielą się różnymi rzeczami lumpeksowymi, łowami, historiami. Tam zapytałam, jakie są ich najdziwniejsze łupy lub takie, których już nie noszą, a myślały, że będą wow. Ja napisałam o tym pasku, to jest pasek z kapslami i jedna z dziewczyn napisała mi, że dokładnie ten sam pasek ma. Ja myślałam, że to był pojedynczy mokry sen jakiegoś designera, okazuje się, że było tego więcej. Dajcie znać, może u Was też taki pasek się znalazł. No to jest geniusz. Pasek jest gumowy.
On się rozciąga. Tu ma różne takie ostrzegawcze kapsle. Na przykład znak wyłącznik lub podgłośnienie, bomba, play, stop, parental advisory. No jest naprawdę genialny. Ja myślę, że na Woodstock czy jakiś inny taki wielki koncert plenerowy to coś wspaniałego. Zawsze to może być świetna obrona przed czarną magią. Sprzączka jak w samolocie. I to ona jest taka naprawdę jebitna. Ona jest ciężka. To nie jest jakaś sprzączka suwaczek, to jest sprzęga. Przesyłam tę sprzączkę każdemu tęskniącemu za podróżowaniem samolotem. No geniusz. Co sądzicie o tym pasku? Ja uważam, że świetna rzecz. Świetna, świetna. Ile razy go założyłam? <laughs> Ani razu. Kolejna taka dziwna rzecz, niecodzienna, jaką posiadam i jest z lumpeksu, to są buty, na które mówi się creepersy. Takim polskim odpowiednikiem są buty na słoninie i charakteryzują się właśnie taką bardzo grubą podeszwą. Te buty, które ja posiadam, mają napisane w środku, że to jest vegetarian shoes, więc może są z jakiejś skóry z ananasa, kokosa czy jakiejś innej skóry. I słuchajcie, te buty to jest taki bardzo znany model, wręcz powiedziałabym historyczny, bardzo ważny, jeśli chodzi o historię mody XX wieku. Najbardziej spopularyzowany został ten model przez Vivienne Westwood i grupę Sex Pistols. Co to? Coś mi oświetla zajączkiem? Nie wiem, o co chodzi. W ogóle skąd wzięły się buty na grubej podeszwie? Buty na grubej podeszwie nosili angielscy żołnierze podczas II wojny światowej. Potem one powróciły w latach 50. W Polsce mówiło się na to buty na słoninie, z czym oczywiście system walczył, stawiając za wzór ZMP-towców, ale niegrzeczni chłopcy woleli być bikiniarzami. Kojarzycie na pewno takie włosy wystylizowane na mokrą jaskółę, krawaty z gołymi babami, takie szersze spodnie zwężane ku dołowi, marynarki luźne i do tego takie obuwie. W ogóle to jest model, który wraca. Około 10 lat temu wrócił w pokazach Prady. One są w najróżniejszych, absolutnie najróżniejszych wydaniach. Mogą być białe, mówię o tej górze, mogą być różowe, podeszwa może być czarna, może być taka beżowa albo w kolorze słoniny. I powiem Wam, że to są najbardziej niewygodne buty zaraz po klapkach Scholla, jakie w życiu miałam. To jak mnie obtarły, oczywiście byłam w nich na jakimś koncercie, ale tak bardzo coś w sobie miały, że też nie mogłam ich nie wziąć, będąc w lumpeksie. No i czułam, wiecie, rozumiecie. W ogóle teraz tak patrzę, że to rozmiar mniejszy niż moja stopa. Może dlatego mnie tak obtarły.
No nie wiem. O dziwo, jest to para prawy i lewy. One oczywiście również bardzo, bardzo pasowały do takich rock'n'rollowych outfitów. Stąd też w latach 50. ich powrót. Kolejny powrót ten model zaliczył w latach 80. Był promowany, noszony przez Depeche Mode, przez Madness, również przez Marilyna Mansona. Jeszcze jedna nazwa, pod którą są znane, to Undergroundy. I ja teraz sobie przypomniałam, że mam jeszcze jedną parę takich butów, tylko one są na jeszcze grubszej podeszwie i one są z Vagabonda i one też są z lumpeksu. Dziwne? Kupowalibyście? Nosiłybyście? Dajcie znać. Kolejna dziwna rzecz. Jest to sweter. Sweter, który znacie z któregoś z poprzednich filmów, gdzie go pokazywałam, przymierzałam i stylizowałam, a teraz tylko go pokażę, nie będę się już przebierać, ponieważ mam dzisiaj taką inną stylizację, bardziej rockową. Spójrzcie, to jest sweter od Oscara de la Renty. Bardzo vintage'owy. Mi się kojarzy z 70sami, ale wiem, że ten model został stworzony w latach 90. Te kolory super do siebie pasują. Te kwadraty są takie dla mnie, wiecie, dość kontrowersyjne. Dla niektórych kontrowersyjne są prawa człowieka, a dla innych kwadraty od Oscara de la Renty. Ale myślę, że to taka dosyć dziwna rzecz, że nie każdy by to założył, nie każdy potrafiłby to wystylizować i nie każdy po prostu dobrze by się w tym czuł. Ja już go kilkukrotnie miałam na sobie i drugi raz też bym go kupiła, tym bardziej, że kosztował naprawdę grosze. Kolejna rzecz jest to nakrycie głowy, które przez jakiś czas nosiłam dość często i które wycyganiłam od mamy Julii. I już Wam pokazuję, to jest taka opaska na gumce. Tutaj ma piękną kokardę, a cały materiał jest w casecki. Mówiąc po polsku w czaszki, ale jak byłam dzieckiem, to bardzo lubiłam motyw czaszki i mówiłam casecki. Już Wam pokazuję. No jak chcecie wyglądać jak teraz trzyletnie dziewczynki do fotografii świeżo narodzinowych, to też się takie zakłada, tylko przypuszczam, że nie w casecki, a ja mam casecki. Powracam do swojego kapelusza, który jest z lumpeksu i swojego bruszaczki, która też jest z lumpeksu. Kolejna dziwna rzecz to też jest odzież i to jest spodzień wyjątkowy, wyjątkowej urody. Ja te spodnie uwielbiałam i uwielbiam. Myślę, że absolutnie nigdy się ich nie pozbędę. One są takie bardzo orientalne, takie trochę Maroko, trochę kurcze, tak, no takie właśnie. Tak mi się kojarzą. Północna Afryka, w każdym razie tam bardzo wygodnie się w tym chodzi. Tutaj mają taki ściągacz, który nie jest ściągaczem, tylko po prostu wstawką. Taki trochę to wygląda jak z India Shopu, ale to nie jest z India Shopu, tylko z lumpa. Tutaj jest przyczepiona taka kieszeń. No prawie można by powiedzieć było, że jak eppram, nie?
Tak jak teraz patrzę, w eppram do tych marynarek są właśnie takie kieszenie. I to jest super kieszeń, bo tutaj idealnie się mieściła butelka wody i ręce były wolne. One mają bardzo szeroki krok, bardzo szerokie nogawki. Tutaj mają dziurę przy kolanie. Tutaj można je zawiązać na łydce. Te ściągacze również są właśnie takie etno. Właśnie, etno. Etno to jest idealne określenie tych spodni. No słuchajcie, no ja wam ich nie przymierzę. O, made in Thailand. 100% bawełna. Rozmiarem nie może być. Także to są, no mogę powiedzieć po prostu, że byłam w Tajlandii, skoro w tajskich spodniach byłam na przykład w Maroku albo w Niemczech, to tak jakbym była w Tajlandii, prawda? Logiczne, logiczne. Co o nich sądzicie? Ja uważam, że one są super mega, świetnie wyglądają do białych koszul, do lnianych koszul, do jakichś takich dłuższych koszul, generalnie do rzeczy z naturalnych materiałów i takich przewiewnych. Kocham je. Myślę, że jeszcze kiedyś się założę. If you know what I mean. Test pączków kręciły, a teraz się dziwi, że się w spodnie nie mieści. Jeśli nie widzieliście jeszcze testu pączków, to zapraszam serdecznie. Karta. Kolejna dziwna rzecz, taka naprawdę dziwna, ale jednocześnie bardzo designer, to jest płaszcz Julii, który wygląda jak taki płaszcz trochę sceniczny dla mnie. Tutaj na razie macie zwykły czarny płaszcz ze stójką, z długim rękawem, ale tutaj już wchodzi baroko, baroko, tak specjalnie tak powiedziałam, i róże. Wielkie, bardzo takie ozdobne róże, no gigantyczne, trochę jak z jakiegoś spalonego teatru, ale ekstra to wygląda właśnie do takich prostych outfitów, na przykład czarne spodnie i biała koszula, i ten płaszcz robi całą robotę. On też jest z lumpeksu. Julia ma go bardzo, bardzo długo, co więcej, on z tyłu jest dłuższy i ten materiał jest jakby z koła. Jest jego naprawdę bardzo dużo, ale on już ma XXX lat. Ostatnia dziwna rzecz to jest bransoletka, którą znalazłam gdzieś na dziale dziecięcym w którymś lumpeksie i jest to ta słodka i ja nie mogłam jej nie wziąć. To jest bransoletka z bajeczką na sztucznych perełkach. To spójrzcie, jaka słodzinka! Słodziutka. Nie mogłam jej nie wziąć, no dałybyście radę jej nie wziąć? Jest ekstra, no i pomyślałam, że może mi się kiedyś przyda w sumie właściwie. No. Dzięki za oglądanie. Spisujemy się w komentarzach oczywiście. Ja jestem niezwykle ciekawa, jakie są najdziwniejsze rzeczy, jakie przytargałyście do domu z lumpeksu, bo myślę, że to był taki przedsmak. O niektórych dziwnych rzeczach sobie przypominałam, ale Julia uświadomiła mnie, że nie, to już wyrzuciłaś i to już wyrzuciłaś i to już wyrzuciłaś, bo no nie dało się tego w żaden sposób uratować. No i niestety dałoby się to uratować właśnie w tym filmie, ale tych rzeczy już nie ma, one zostały oddane. Z takich mega dziwnych rzeczy, jakie widziałam w ostatnim czasie, W lumpeksie to coś, co leżało sobie wycenione przy kasie, to były korki analne. Ja nie wiem, może panie myślały, że to są zatyczki do wina, ale nie są. Ja oczywiście śmiałam się jak koń do sera. Kocham Was oczywiście bardzo serdecznie. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Mam nadzieję, że u Was dzisiaj też niebo było niebieskie. Życzę Wam fantastycznego wieczoru. Subskrybujcie, lajkujcie. Ja się żegnam bardzo serdecznie. Adios!
Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle.